Hej, cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Robin Skateboard z raportu gracza.pl i witam was dzisiaj w grze Sanctum 2. Jest to gra niezależnego studia, jest to FPS, RTS i Tower Defense, czyli multum rzeczy naraz. Oczywiście tak, czytanie z kartki nie idzie mi w ogóle, dlatego chciałbym dzisiaj wam pokazać grę od strony bardziej takiej zagrajmerskiej, czyli mojej ulubionej strony. Możemy zacząć sobie tak, jak widzicie, przeszedłem już sobie samouczek, ale specjalnie tutaj spróbujemy przejść go jeszcze raz. Chcę wam pokazać po prostu grę, chcę was zachęcić do jej zakupu. Była ona w chyba bundlu o jakimś ostatnim, o ile dobrze pamiętam. Nie kosztował w ogóle bundle zbyt dużo, tam parę dolarów. Oczywiście teraz gra jest niestety już chyba poza bundlem i trzeba ją kupić. Ceny aktualnie nie wiem, nie znam, nie pamiętam. Także no, dobra, widzicie, piękna, ładna grafika, wszystko super, ładnie i w ogóle. Więc startujemy w takich dziwnych okolicznościach, jakbyśmy gdzieś spadli, kapsuła nam się rozbiła, no i ruszamy do przodu, jak widzicie. Wylądowaliśmy w jakimś dziwnym miejscu, gdzie ludzie sobie robią sweet focie na tle rozwalonej ściany, okej, <laughs> jakiegoś ufola. Wciśniemy mi się w kadr, też chcemy mieć fotę. Pięknie, mamy zdjęcie, lecimy dalej, dobra. Tu się ktoś spalił, nikt się w ogóle nie przejmuje tym, okej, mniejsza, nie będziemy też się przejmować. O, jak widzicie, mamy ręce, niestety nóg nie mamy, ale mamy ręce, także jest już plusik jakiś. Tak, ogólnie nie wiadomo, co tu się dzieje, tu jacyś ludzie w dziwnych kombinezonach stoją, wyglądają strasznie, okropnie i źle. Tutaj mamy oczywiście piękne detale w każdym miejscu, ach, och, można się przyglądać. Oczywiście gra się przycina, ponieważ właśnie mi się coś dziwnego włączyło. Zdobywamy pierwszą broń. Tak jak mówiłem, RTS, FPS i w ogóle strzelamy. To jest w sumie fajna sprawa, ponieważ właśnie Tower Defense'ów takich nie wiem, czy w ogóle jakieś są. Tak, oczywiście mamy tu pierwszego przeciwnika, oczywiście już dostałem, nie wiedziałem za bardzo, że on tutaj będzie się czaił. Przeładuję sobie od razu broń. Tak, mamy dwa tryby strzelania, przez co właśnie możemy lepiej eliminować przeciwników. Oczywiście tu się dzieją dziwne rzeczy. O, dwa kwadraty spadają gdzieś na dół, ciekawa sprawa. Dobra, oczywiście tak, gra jest studia niezależnego, dlatego nie ma co się czepiać tutaj specjalnie. Tu się ganiają. Wow, niezły pościg. <laughs> Śmiesznie to wygląda, mniejsza. Okej, biegniemy oczywiście dalej, nie pomożemy temu cwaniakowi, co tam biega w środku. Ogólnie rzecz biorąc, gra jest naprawdę dobrze zrobiona, jak na właśnie grę niezależnych twórców. Więc ja jestem bardzo, bardzo za tym tytułem. Przypadł mi do gustu w sumie, lubię, fajna sprawa, że tak powiem. Tower Defense ogólnie lubię, Control, żeby celować, tak. I mamy oczywiście kolejnych przeciwników, a nawet jednego przeciwnika. Jak widzicie, teraz dostaliśmy możliwość budowania. Tu mamy pierwszą, że tak powiem, do budowania rzecz. Jest to zwyczajna ściana. Oczywiście mamy również, jak widzicie, działko. Działko sobie postawimy gdzieś z przodu. Oczywiście tak, jak widzicie, tam nam wyświetla, ilu przeciwników wyskoczy nam za chwilę. Działko sobie postawimy może gdzieś bardziej z przodu, żeby nam chroniło naszych towarzyszy. Oczywiście działko spada gdzieś z nieba, jak widzicie już zbudowane. Jedno tylko niestety mogliśmy postawić. Możemy również postawić ścianę. Na przykład nie chcemy, aby tych panów coś zeżarło. Dlatego możemy postawić im tutaj ściankę, dzięki czemu nasi przeciwnicy nie będą szli tędy. Jak widzicie, tutaj mamy taką jakby smugę, która pokazuje nam, którędy przeciwnicy będą chcieli się dostać do bazy. Dlatego możemy zrobić tak. Niestety nie możemy blokować im totalnie przejścia, dlatego nie mogę zbudować w tym miejscu, ale na przykład bardzo bym chętnie jeszcze sobie... Tam niestety już za blisko jesteśmy, już tutaj nie można zbytnio budować, jak widzicie, za bardzo, ponieważ właśnie to jest zbyt blisko tego wyjścia, tych potworów. Ogólnie rzecz biorąc tak, nie wiem, czy coś jeszcze będę mógł tu zbudować za bardzo, raczej już nic. A zresztą nie, kurczę, ja nie mogę budować już. <laughs> Wszystkie przecież już te zużyłem do budowania. No mniejsza. Czyli prawdopodobnie będę mógł później budować. No i oczywiście tak, wspieramy tutaj naszych przyjaciół, towarzyszy. Oczywiście możemy używać innej broni jeszcze. Jest takie śmieszne działko, które zadaje bardzo duży damage, ale również zeżera strasznie dużo energii. Dobra, na szczęście podczas zmiany przeładowywuje nam się broń, jedna lub druga. Oczywiście tu idzie to bydle wielkie, więc może postrzelajmy trochę z tego lepszego. Oczywiście tak, musimy uważać, ponieważ nasi towarzysze również mogą zginąć, co by było bardzo niewskazane. Dobra, czyli zobaczymy, czy możemy budować. Tak, możemy budować dalej. Może masz do tego miejsca budować jednak. Przepraszam, tutaj wprowadziłem was w błąd, jednak tutaj można budować dalej. Oczywiście tak, chciałbym zabudować może bardziej, tutaj żeby mieli cięższe manewry do wykonania, to możemy zrobić na przykład tutaj kolejną ściankę.
This is gonna get 'em.
I na przykład jeszcze do tego byśmy sobie postawili z tej strony naszą wieżę. Dzięki czemu oczywiście tak, ona się ładnie dobudowała do reszty, fajnie to wygląda. No i jeszcze możemy zbudować jedną ścianę. Oczywiście tutaj za bardzo to już nam nic nie da. Nie wiem, gdzie ta ściana w sumie by mogła stać za bardzo. Skoro nie będzie ona nam tam, może gdzieś z tyłu byśmy postawili, chociażby... O, tu można postawić. Widzicie, będą mieli dłuższą drogę do...
This'll do it.
Dzięki temu, że postawimy w tym miejscu, będą musieli biec aż tam taki kawał. A oczywiście tak, i jeszcze możemy ulepszać nasze wieże. Jak widzicie, mamy tutaj wieżyczkę, mamy oczywiście możliwość ulepszania jej. Oczywiście schodzi nam tam z naszych <clears throat> zasobów troszeczkę, ale za to zwiększamy jej damage, szybkość i te sprawy. No typowy tower defense można by było rzec. Ale jak widzicie, z pierwszej osoby tower defense bardzo ładnie działający.
Here they come.
O shit, ja oczywiście tutaj wystrzeliłem granata, ten się już gubi tutaj, potwór. Oczywiście musimy uważać, ponieważ my też możemy zostać znokautowani, że tak powiem.
Hardly a challenge.
A to by się skończyło naprawdę niedobrze. Dobra, oczywiście z mojej super ulubionej broni, ta zadaje bardzo fajny damage, więc dlatego tak ją lubię. Oczywiście nasze działko nas wspiera, tam widzicie bardzo doskonale. No i ogólnie rzecz biorąc, no dobrze nam idzie. Mamy oczywiście naszych towarzyszy. Tutaj fajna zabawa. Oczywiście warto pamiętać, że właśnie podczas zmiany broni nam się przeładowuje ona również.
All clear for now.
No i co? Ostatni na znak kolejne działko, które możemy postawić na przykład trochę bliżej.
Działko na szczęście chyba jest niezniszczalne, o ile dobrze mi się wydaje, więc spoko, jest całkiem sympatycznie. Zawsze ewentualnie można postawić na przykład do obrony tego działka gdzieś tutaj jeszcze jakąś ścianę, ale tę ścianę warto postawić trochę dalej. Jeśli by się któryś z przeciwników przycisnął, to widzicie. Oczywiście możemy skakać, sprintować. A, zapomniałem o możliwości skoku, przecież mogłem sobie przeskoczyć przez tę ścianę i tyle. Dobra, mniejsza, czekajcie. A możemy na przykład postawić w tym miejscu, dzięki czemu również będą mieli trochę dłuższą drogę, będą musieli aż przejść tędy. Oczywiście tak, tutaj również mamy jakieś, widzicie, działko, które zadaje bardzo duże obrażenia. Możemy dobudować sobie jeszcze ścianę. Czekajcie, gdzie mogę sobie dobudować ścianę? No oni oczywiście tutaj biegają i właśnie oni się dostają do tego, jak widzicie tutaj, centrum jakby. Jeśli oni przejdą przez to, to tracimy punkty. Dobra, możemy postawić na przykład jeszcze tutaj jedną ścianę i już nie mamy niestety dostępnych ścian, tylko przeskakujemy na drugą stronę i zaczynamy kolejną akcję, chociaż jeszcze możemy ulepszyć na przykład do końca działko, dzięki czemu wskoczyło ono na drugi poziom i zadaje o wiele większe obrażenia. Dobra, finałowa runda. Oczywiście tak, czas strzelać. No i więc jak widzicie, Tower Defense pełną parą. Oczywiście zapomniałem dodać, że gra posiada również tryb multiplayer, dzięki czemu możecie bez problemu zagrać ze swoimi znajomymi. Do 4, o ile się nie mylę, graczy jest tryb, więc myślę, że na pewno spodoba wam się, jak i waszym znajomym. Oczywiście trzeba uważać, żeby nasi towarzysze nie zginęli. Na szczęście udało się, jak widzicie. Zwycięstwo, na szczęście wygrana, hoj przygodo. Tutaj oczywiście biegamy kobietą, jak sami widzicie. Drugi poziom wbiłem sobie flow i moim. Dobrze, więc ruszamy do przodu. No i oczywiście, tak jak mówiłem, można grać z przyjaciółmi, a wręcz najlepsza zabawa jest z przyjaciółmi. Jak widzicie, do 4 graczy, tak jak mówiłem, możemy zaprosić oczywiście kogoś z naszych znajomych ze Steama. No to co, spróbujmy jeszcze sobie oczywiście drugą. Tak, wstawki komiksowe dosyć tutaj często widać. Właśnie gra jest właśnie takim ładnym stylem komiksowym w sumie zrobiona. Podoba mi się, znaczy zależy, wiecie, jak to lubi. Mi się takie, ja tam lubię właśnie jak twórcy kombinują w każdą stronę, oczywiście bez przesady. Dobra, gra załadowana. Możemy ruszać dalej. Mamy tutaj oczywiście do wyboru teraz już chyba postać naszą. Oczywiście najbardziej mi się podoba ta zwyczajna laska, ale jak widzicie, mamy tutaj różne rodzaje broni. Ta ma zwyczajną jakąś tam maszynówę, ta ma jakąś Rexa, cokolwiek by to było. Tutaj ma snajperkę, a ten ma shotguna, więc widzicie, ma więcej HP, o ile dobrze widzę. Ten ma lepszą celność, ten ma super kontrolę w powietrzu, że tak powiem. No i każda postać ma jakiś tam, widzicie, swoją specjalność. Ja wezmę podstawową postać. Jak widzicie, możemy sobie tutaj również dodawać, kupować, jakieś ulepszać rzeczy. Możemy sobie tutaj wrzucić oczywiście tak. Mamy dwie rodzaje wież, jak widzicie.
Jedna działa dobrze przeciwko jakimś tam słabszym przeciwnikom i tak dalej. Ta jest standardową wieżą. Ja sobie chyba... I ta ma dużą szybkość, ta trochę mniejszą, ale za to ta duży damage zadaje. Wezmę taką podstawową. Oczywiście im wyższy poziom, tym lepsze można mieć przedmioty. No i myślę, że wystartujemy w takim mniej więcej stylu. Oczywiście nie będę zapraszał aktualnie nikogo do gry. Wy możecie bez problemu. Dobra, no i cóż tu się dzieje? Jak widzicie, tak, mamy z powrotem tutaj tą naszą core, to się ładnie nazywa, czyli ten nasz taki główny jakby cel. Oczywiście tak, przeciwnicy, gdybyśmy nie postawili tutaj ściany, a ja to zrobię, przeszliby sobie po prostu bezpośrednio do tego core'a całego, cora, kora, chłe, chłe, chłe. No i mamy trzech przeciwników na start. Oczywiście tak, oni będą teraz musieli biec taki kawał, żeby tam dojść. Oczywiście my im tutaj nie pozwolimy aż tak, żeby było im miło i sympatycznie, dlatego postawimy im tutaj jeszcze jedną ścianę, żeby musieli zrobić mały zakręt. Oczywiście mogę postawić aż 4 ściany, więc super. Tu już nie możemy postawić, bo byśmy im zablokowali drogę i wtedy by nie mogli przejść. Dlatego możemy postawić im jeszcze na przykład w tym miejscu. Czyli będą musieli zrobić taki łuk właśnie, przez co stracą trochę czasu więcej. Tu mamy oczywiście dwóch przyjaciół, którzy nam pomogą w obronie. Możemy teraz na przykład zrobić jeszcze tutaj taki zakręt, dzięki czemu przeciwnicy nie dojdą tak szybko. Będą musieli obiec tą właśnie barykadę dookoła, co nam oczywiście również da trochę czasu. Tutaj niestety mają prostą drogę, dlatego będziemy musieli niestety chyba pokonać ich aktualnie gdzieś dalej. Postawię oczywiście jeszcze w tym miejscu sobie, skoro mogę.
Killing off vermin, one tower at a time.
Mamy jeszcze dwa działka do dyspozycji. Oczywiście ściany możemy zamieniać w działka. To również jest bardzo fajna sprawa, dlatego możemy na przykład sobie w tym miejscu, patrzcie, o, skoczę sobie tutaj, możemy sobie postawić na przykład w tym miejscu działko, czy zamienić ścianę na działko. Dzięki czemu działko właśnie zostało, że tak powiem, dotransportowane. No niestety, bo już nie mogę budować, jak widzicie, nie mam już dostępnych tutaj żadnych surowców ani nic takiego. Czy ja mogę działko ulepszyć troszeczkę? Tak, możemy. Jak widzicie, zeszło nas surowców całkiem dużo, nie ma surowców, nie ma ścian. No to co? Do roboty w takim razie. Obrońmy tą falę. Oczywiście możemy sobie przybliżać. Celownik nam się trzęsie, jak widzicie. Jakieś wielkie bydle wyskoczyło na sam start. Okej, na szczęście wychodzą pojedynczo, dlatego ja mam większe szanse. Okej, kolejny przeciwnik pokonany. Na początku oczywiście nasza broń zadaje strasznie dużo obrażenia i bez problemu sobie radzimy bez pomocy jakiejkolwiek wieżyczek i naszych
All here for now.
przyjaciołów miałem powiedzieć, czy coś takiego. Ale tak, jak widzicie, one trick pony w ogóle, dobra. Więc możemy sobie po prostu tutaj zrobić, że tak powiem, naszą bazę taką mega mocną i nawet działka same by później wystarczały pewnie, chociaż wiadomo, nasza pomoc również jest jak najbardziej wskazana. Okej, więc co? Lecimy w takim razie tutaj dobudować dalej moją ścianę, czyli jakąś moją tajną taktykę, która tak naprawdę pewnie nie będzie działała, ale ojej, kto by się przejmował.
This is gonna get 'em.
Dobra, teraz tu mają bezpośrednie przejście, więc zróbmy im tutaj kolejny kawałek ściany. Jak widzicie, strasznie dużo tych ścian można ładować.
This'll do it.
Tutaj oni chyba nie przejdą, ale od wszelkiego lepiej postawić, ponieważ jakiś mały przeciwnik... O, widzicie, teraz nam się tu ładnie tak zrobiło. To możemy dalej stawiać.
Przez co oni będą musieli przebiec aż taki kawał, żeby dojść do tej naszej bazy i na przykład teraz możemy postawić tutaj ścianę. Przez co oni będą musieli tutaj zrobić zakręt i tutaj tędy biec, więc możemy postawić jeszcze na przykład tutaj. Ok, i czy ja niestety już nie mogę postawić ani działka, ani ściany, więc pędzimy z powrotem. Możemy ulepszyć nasze działko, czekajcie, to było już trochę ulepszone, więc ulepszmy je dalej. Dzięki czemu wskakuje na drugi poziom i jest o wiele mocniejsze. Jak widzicie, fajnie tam jest to zrobione, że to wszystko gdzieś skądś się pojawia, a nie tak nagle. Że na przykład spada to działko gdzieś tam z kosmosu i się ulepsza. Ok, trzeba się oczywiście tutaj też kryć, ponieważ przeciwnicy potrafią zaatakować, przez co nasza postać również może zginąć i przez co musimy czekać na respawn, a przez to możemy również, że tak powiem, troszeczkę tutaj ucierpieć. Oczywiście tak, strzela do mnie ze wszystkiego. Polecieli teraz na moich przyjaciół, więc lepiej by było tutaj ich obronić. Szkoda by było stracić właśnie, że tak powiem, tutaj jakieś wojska. Oczywiście te cwaniaki plujące z jakiejś mazi czy z czegoś bardzo nas tu wkurzają, jak widzicie. Niestety zginął jeden z moich przyjaciół. Pokój twojej duszy. A, można go odbudować ogólnie chyba. A nie, zbudować. O nie! Przyjacielu, dlaczego zginąłeś? Cóż z tobą się stało? Dobra, mniejsza. No niech giną. <laughs> Życie. No ho, ho. Dobra, więc tak, kolejna działka. Teraz przydałoby się postawić, widzieliście, przeszli całkiem daleko. Może postawmy działko w tym miejscu. Całkiem takie chciałem powiedzieć ładnie, newralgiczne miejsce. O, chyba lepiej teraz mi wyszło. Czyli tak, ci przeciwnicy mnie strasznie wkurzają, bo oni gdzieś tutaj skręcają zamiast biec, że tak powiem, jednym ciągiem, więc może zróbmy im tutaj takie chamskie dwie ściany, albo zróbmy im po prostu, o, i będziemy tępić właśnie tędy, zrobimy im taki korytarz śmierci, że tak ładnie powiem. Możemy zrobić na przykład coś w tym stylu. Oczywiście tak, jak widzicie, czas nam się odlicza do kolejnej tutaj inwazji, że tak powiem, więc nie zawsze możemy tutaj, że tak powiem, działać na to, kiedy wypuścimy kolejną falę, ale możemy bez problemu sobie wypuścić tą falę. O, nagle moja postać zaczęła się trząść. Dobra, nie wiadomo dlaczego. Tak, no i oczywiście niszczymy, niszczymy. Zmieniamy broń szybciutko. Moje działka na szczęście mi pomagają. Oczywiście trzeba uważać. Dobra, zmieniamy. Wow, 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 tu jakiś mały cwaniak mi nagle wyskoczył. Jezus, ten wielki też. Ale się wystraszyłem. Ohoho, źli przeciwnicy. Dobra, kolejnie oczywiście. Kolejne fale to kolejne morderstwa na nasze konto. Oczywiście tutaj zaraz mój zginie pewnie. No niestety, zabili mi kolejnego przyjaciela. A szkoda. No trudno, tamci nie są zbyt pomocni i mocni. Ojej, dobra, udało się na szczęście kolejną falę pokonać. Oczywiście tak, zdobywamy jakieś dodatkowe doświadczenie. Dobra, więc teraz, tak jak mówiłem, zrobimy tutaj rzeź, dlatego postawimy teraz kolejne działko w tym miejscu i w tym miejscu.
Killing off vermin, one tower at a time.
Dzięki czemu przeciwnicy będą mieli naprawdę ciężki orzech do zgryzienia i będą musieli sobie jakoś poradzić. Dobra, więc zrobimy tutaj taką drogę śmierci. Ała! Zrzuciłem sobie chyba na głowę właśnie ten budynek. Jestem ciekaw, czekajcie, spróbujmy to zrobić jeszcze raz, tylko sobie skoczę gdzieś dalej. Czy mogę się zabić sam, że tak powiem, sam siebie?
Tak, <laughs> dostałem właśnie <laughs> z budynku. O, tym nie wiedziałem na przykład. Kurde, ale masakra, matko, możemy sami siebie zabijać, to ciekawe. Okej, więc tak, stawiamy oczywiście ściany do końca, pójdziemy ulepszyć jeszcze jakąś wieżyczkę, czyli na przykład ta jest już na drugim poziomie, to ulepszymy może jakąś, która jest bliżej, na przykład tą, troszkę bardziej. No i zaczynamy kolejną falę. Fajna zabawa, oczywiście tak, jak widzicie boss, o mój Boże, skoczył na mnie cwaniak. Zabawa jest przednia oczywiście, gdy tylko mamy z kim grać. Na pewno o wiele przyjemniej się gra z przyjaciółmi, na przykład przez jakiegoś TS-a albo Skype'a. Skype'a, ojej, jak to woli mówić, to tak mów. My? Okej, o, ja się tu skupiłem na grze, nie wiem co mówię, więc przepraszam was za to. O Jezus, te bydle na mnie skoczyło. Więc o kurde, zaraz zginę. Będziecie świadkami mojej śmierci. Albo i może nie, fajnie by było jednak nie zginąć. Więc ogólnie gra jest bardzo ładna, sympatyczna, miła. Chodzi bardzo płynnie, ładnie i nawet na moim sprzęcie, który nie jest jakoś specjalnie mocny, działa idealnie. Dobrze, kolejne, że tak powiem, zwycięstwo. Oczywiście tak, możemy sobie ulepszyć tą wieżyczkę na drugi poziom, przez co jak widzicie nie możemy postawić kolejnych wieżyczek, ponieważ nie mamy dostępnych surowców. Więc oczywiście tak, ja sobie poulepszam wieże, które już mam, nie będę dobudowywał nowych. Pójdziemy dobudować za to sobie dalej moją tutaj ścianę, czyli mój korytarz, przez który przeciwnicy będą musieli się jakoś przycisnąć.
This is gonna get 'em.
Dobra, kolejne tutaj ścianki. Jak widzicie, tutaj bardzo fajnie można również operować tą mapą, czyli na tych kwadratach stawiać różne właśnie przeszkadzajki dla przeciwników, dzięki czemu mamy my większe szanse, a przeciwnicy, jak widzicie, nie dają rady.
Killing off the bird, one tower at a time. Okay, get ready.
Okej, tu idzie jakieś wielkie bydle, które jak widzicie ma dziwną posturę. Oczywiście to są wszystko obcy, dlatego wow, ta broń zadaje bardzo duże obrażenia. To są wszystko obce. Oczywiście, jak widzicie, są również punkty krytyczne na ciele, że tak powiem, przeciwników. Dzięki czemu na przykład jeśli strzelamy w ten gluta, którego on ma na górze, zadajemy o wiele większe obrażenia niż normalnie gdzieś tam po kończynach, jak widzicie. Czyli również tutaj system, że tak powiem, tego strzelania jest również fajnie rozwiązany. Oczywiście moje działka strasznie mi pomagają. Okej, szybkie przeładowywanie. Mamy dwa tryby w tej broni, zapomniałem, zaraz wam pokażę drugi. Oczywiście tak, rzucamy takimi granatami, tylko niestety taki granat zżera strasznie dużo nam amunicji, ale jest na szczęście bardzo mocny. Również ciężko trochę z niego trafić. Dobra, więc teraz szybciutko tutaj cyk, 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 rozwalamy temu dziwnemu czemuś jego główkę.
All clear for now.
Okej, no jak widzicie, trzech bossów pokonanych. Bardzo fajna rzecz. Ogólnie teraz będzie chyba już ostatnia fala, więc zróbmy tym przeciwnikom tutaj naprawdę piekiełko malutkie.
This'll do it.
Dobra, ta jest na drugim. Ta jest na... zaraz będzie też na drugim. Dobra, mamy dwie wieże na drugim poziomie. To może trochę też poulepszamy. Ogólnie rzecz biorąc, no gra jest naprawdę fajna, wciągająca i sympatyczna. Osobiście bardzo mi się podoba granie w nią. Ale tak jak mówię, no z przyjaciółmi to wiadomo najlepiej. Dobra, więc ci mają tutaj naprawdę teraz przerąbane. Jak widzicie, zrobiłem sobie tutaj taki A wręcz im zrobiłem taki korytarz śmieszny. Dobra, oczywiście możemy na przykład jeszcze tutaj dobudować, przez co oni będą musieli zrobić mały zakręt. No i mniejsza, zaczynamy. Ja mam oczywiście w tej postaci podwójny skok, to jest jej perka taka jakby. No i co? I kolejni przeciwnicy. Oczywiście ja tutaj bez celowania najlepiej mi się gra, ponieważ wtedy widzę więcej. Oczywiście dużo opcji, możemy zmienić nawet kąt widzenia, dzięki czemu oczywiście więcej widzimy. O wow, kąt widzenia, <laughs> nie, to by było głupie, gdyby działało jakoś inaczej, ale tak. Ogólnie rzecz biorąc, bardzo, bardzo sympatycznie. Tutaj twórcy wszystko, że tak powiem, przemyśleli. Każdy, wiecie, lubi grać na trochę innych ustawieniach, dzięki czemu możecie sobie bez problemu je zmienić. Oczywiście tego bossa ja bym chętnie zaciukał. On jest bardzo tutaj, widzicie, twardy. Wow, tu właśnie bym zginął od szarży jakiegoś dziwnego stwora. A, to są te, co strzelają dziadostwem jakimś. Tamten jest bardzo, widzicie, dostaje od nas dzięki temu, że właśnie strzelamy mu po tej jego główce śmiesznej, dzięki czemu właśnie zadajemy ogromne obrażenia. No ale spoko, ten też za chwilę powinien zginąć. One nas nie atakują, one chyba jak dojdą, to po prostu zadają strasznie duże obrażenia temu korowi, czy jak to tam się ładnie nazywa. Ten jest jakiś strasznie wytrzymały upierdliwiec. Za chwilę mi przejdzie dalej, a to by było naprawdę niewskazane. Więc szybciutko załatwmy go do końca. O, ten jakiś tu z wody zaczął robić, gdzieś z boku. Dobra, i wybuchnął. Przeszedłem właśnie kolejną misję. Dobra, więc jak widzicie, gra wygląda naprawdę ładnie, sympatycznie, fajnie. Widzicie, kolejny poziom wbiłem. Wow, strasznie dużo doświadczenia. Prawie czwarty poziom. Szkoda, że nie wbiłem tego kolejnego poziomu. No i tak, no i w sumie chyba to tyle by było. Odblokowałem jakąś, widzicie, kolejną chyba wieżę, którą będę mógł ulepszać i dodatkowy jeszcze slot na wieżę odblokowałem. Dobrze, więc tak. Ja sobie pójdę grać dalej, a w tym momencie się z wami żegnam. Mówił Robin Skateboard. Dzięki za obejrzenie tej takiej krótkiej przedstawiajki, czy cholera wie co, ja tutaj wymyślam, zmyślam słówka i w ogóle. No ale tak, mam nadzieję, że zachęciłem was tutaj do zakupu, do zagrania w tą grę. No i co? No i myślę, że to by było na tyle, więc do usłyszenia, dzięki za obejrzenie i cześć! Miłego grania, trzymajcie się.